Dawno temu potężny imperator wschodzącego słońca poszukiwał nowego przywódcy samurajów. Po roku zgłosiło się trzech chętnych: japoński samuraj, chiński samuraj oraz żydowski samuraj. Pokażcie mi swoje umiejętności, rozkazał imperator. Japoński samuraj podszedł, otworzył pudełeczko i wypuścił z niego muchę. Machnął swoim samurajskim mieczem i szwing! Mucha upada na podłogę, dokładnie podzielona na pół. Co za wyczyn, powiedział imperator. Przyszedł czas na drugiego. Chodź, szogunie, pokaż, co potrafisz. Chiński samuraj zrobił krok do przodu, otworzył pudełeczko i wypuścił z niego malutką muchę. Machnął swoim chińskim mieczem. Ciu, ciu! I mucha upada na podłogę, dokładnie podzielona na cztery części. Łojakie, powiedział imperator. A co ty na to, żydowski samuraju? Żydowski samuraj Obi-Wan Cohen podszedł, otworzył pudełeczko i wypuścił muchę. Huzia! Zamachnął się tak mocno, że podmuch wiatru powiał przez cały pokój. Ale mucha nadal latała. Zdziwiony imperator mówi: co to ma być? Mucha nawet nie jest martwa. Martwa? Martwa? Zabić łatwo! Ja ją obrzezałem!